Witam na stole sztabowym w trzeciej osłonie gry Normandia czterdzieści cztery. ósmego czerwca jest w tej chwili u mnie na stole, że tak powiem, w grze. No i to zacznę teraz od losowania pogody, a no ale tu mały update'ik, jednak nie będę grał na historyczną pogodę, bo przedstawię tylko te siedem tur, resztę sobie będę dogrywał sam. Tylko dlatego siedem tur, no bo to długo idzie, trzeba było długo, dużo kręcić, dużo montować, żeby zeszło się z pół roku nad jedną grę, grą, więc lepiej to chyba zmienię. Wolę więcej Wam pokazać gier niż jedną tłuc na dłuższą metę. Ok, no to co, zaczniemy standardowo, co się robi już w tej turze, czyli rzut na pogodę. No i oczywiście alianci chcą, żeby była jak najlepsza pogoda, czyli od czterech do cztery, pięć, sześć cleary, jeden, dwa, trzy to dla nich są niepowodzenie, że tak powiem. No i rzucają kostką, załóżmy alianci na pogodę, czwórka, czyli jest clear. No i co to oznacza dla Niemców i aliantów? Clear, czwórka, jest wszystko to w to tabelce, więc zaczynamy tak od Improvement Position. Niemcy jeszcze w tej turze nie mogą, dopiero jak widać tutaj w piątej będą mogły budować się umocnienia, więc w zasadzie dostają jeden supply point i jeden uzupełnień na piechotę. Następnie patrzymy na aliantów. Jedno uzupełnienie piechoty, jedno umocnienie czołgów to jest dla Amerykanów, dla Brytyjczyków tylko czołgi, Kanadyjczycy tylko mają przy, czwór-, przy szóstce coś. I następnie lotnictwo dostępne jest dwie jednostki lotnicze, dwie marynarki i supply points można dać, czyli jeszcze nie są wybudowane ten Mulberry, czyli po jednym supply pointsie każda z armii alianckich dostaje. Następnie możemy sprawdzić, w zasadzie to było przed tymi supplyami, trzeba sprawdzić, ale to nie ma znaczenia. Ten Mulberry Construction, czyli alianci na tu pięć w przód tury Brytyjczycy już mogą postawić, zacząć budować swój ten pływający dok. A ten pływający port da to, że supply, będą mogli więcej dostawać supply pointsów i też będą mogli punkt, za punkty reinforcements kupować sobie te supply pointsy jako zamiast po prostu desantować nowe jednostki, będą desantowali więcej alt-, amunicji dla artylerii i tego typu sprzętu. Ok, no to co? To teraz y, y, przerzucam jeszcze wszystkie H Q, które się ruszały więcej niż jedno pole na stronę gotową i może Niemiec rozpocząć swoją turę.
I na turę trzecią Niemcy posiadają w tej chwili dodatkowe uzupełnienia w postaci Panzerlehr, dwa żetony i tu pełno dział osiemdziesiąt ósiem. No i korpus pierwszy S S też przyjeżdża, że tak powiem, do Normandii. To są uzupełnienia na tą, to są posiłki na tą turę, a uzupełnienia będę myślał, jakiej jednostce gdzie dać. A co do niemieckich uzupełnień, to dwa przyjdą na planszę w tej chwili. Tego żetonu tu nie ma, zaraz jego położę w odpowiednim miejscu. Tak, czyli dwudziesta pierwsza Dywizja Pancerna. Pancergrenadierzy mogą być uzupełnieni przez piechotę, więc oni dostają uzupełnienia. I następnie ten właśnie batalion, który tu leżał, przychodzi tutaj do miasteczka i on się też regrupują, bo tu jest dziura, zaczyna powstawać, bo tylko tej części frontu os, słaby os batalion broni przed dywizjami amerykańskimi, więc Niemcy muszą tu szukać jakichś uzupełnień, żeby powstrzymać połączenie się dwóch tutaj amerykańskich plaż. Ok, to tyle jest uzupełnień, więc Niemcy mogą zacząć robić swój ruch. No i jeszcze trzeba pamiętać, że zmechanizowane jednostki mają ruchu w tej chwili o minus dwa, czyli trzy punkty ruchu, załóżmy takich lub cztery będzie miał zwiat, więc są w tej chwili, mają prędkość, że tak powiem, jednostek piechoty. No i trzeba jeszcze pamiętać, że na zmechanizowane jednostki na polu, na dużych drogach mają tylko połówkę ruchu, jedna drugą ruchu, nie jedną trzecią. No i przy atakach Niemcy teraz będą rzucali na Jabos tabelkę, czyli to symbolizuje po prostu wsparcie amerykańskiego lotnictwa. Może im się po prostu ten atak w trakcie szturmu rozlecieć na wszystkie części poprzez amerykańskie lotnictwo. Ok, no to, to sektor teraz brytyjsko-amerykański i Niemcy będą wykonywać ruch. No i jest wykonany ruch niemiecki. Tak, co Niemiec zrobił? W ogóle dwunasta S S pod, od strony boju została przerzucona i tutaj strategicznym ruchem elementy dwunastej S S musiały iść przez tą złą pogodę, czyli, a dla nich złą pogodę, no pogodę clear, czyli mieli trzy ruchu, bo byli zmotoryzowani, no i raz dwa, sześć punktów ruchu dojechali aż tutaj. Tu się kryje Panzerlehr, oni się organizują pod Caen, też strategicznym ruchem, tak żeby mogli dojechać.
Tu jednostka zabezpieczająca, może ją rzeczywiście jakoś wezmę o tak. A pancerler, dobra, niech tu stanie. Nie, nie chcę być zaatakowany w jakiś sposób. Chyba tutaj nie, nie grozi mu atak. Tu musiał się wycofać ten, ta jednostka, która miała uzupełnienia, więc ten lasek oddała Brytyjczykom. No i to jest taki plan strategiczny, żeby utrzymać jak najdłużej tę pozycję. Tutaj są jednostki zagrożone jakimś okrążeniem, no ale trzymają tą czas, tą, ten kawałek lądu muszą podtrzymać, dopóki się nie rozładuje dwunasta S S. Ok, no to teraz jedziemy do strony amerykańskiej. No a po tej stronie tak, mobilizuje się dwieście czterdziesta trzecia dywizja i siedemset dziewiąta po jednej jednostce na planszę. No w ten sposób, tu są punkty ich mobilizacji tutaj dla dwieście czterdziestej trzeciej, tu jest też jeszcze drugi, ale oni próbują od tej strony może pomóc od południa, a od północy będzie zmierzała siedemset dziewiąta dywizja. Ok, no to teraz ruch po tej stronie, Niemcy myślą intensywnie. No i w tym momencie widać wynik tego ruchu, przegrupowania. Tu nadciąga czwarta dywizja piechoty, więc wzmocnili Niemcy ten kawałek. Te diskrapty będą zdjęte, ale ofensywnej jakość tutaj Niemców jest bardzo słaba. Nie wiem, czy będą w stanie jakikolwiek atak wyprowadzić. I też w sumie nie chcą ryzykować na tym, na tabelce Jabos, żeby ich tam nie dziabnęły te amerykańskie lotnictwo. Ok, to teraz po ruchu Niemiec myśli właśnie nad tymi atakami, czy gdzieś w ogóle będzie w stanie zaatakować. No i rzecz się stała taka, że Niemiec mówi no combat, nie walczę w tej turze, zostawiam na obronnych pozycjach. No i co, możemy przejść tak do rezerwowych jednostek, żadnych nie dał, więc nie ruszamy. Więc recovery mogę zdjąć z niemieckich jednostek uzupełnienia i, i diskrapty. No i co? I kończymy tą turę, bo supli wszędzie Amerykanie, Niemcy mają, nie muszą rzucać żadne zaizolowane jednostki, nie ma tu żadnych, a nie, możliwe, moment, moment, są zaizolowane. Nawet w poprzedniej chyba turze też były zaizolowane strong pointy. Czyli tak, update'ik do poprzedniej tury, tak, te dwie, ta dwa, dwie strong pointy powinny być, powinny być isolated, czy out of supply po poprzedniej turze. No a w tej turze powinny przejść na czerwoną stronę i rzucić za attrition table. No i teraz trzeba rzucić za y, obydwie jednostki za attrition table, czyli y, oni jeszcze mają na plus dwa, bo są strong pointami, więc do, y, Do samego siebie też mają trace, trace'ują sobie ten linię, więc mają bonus plus dwa. No i na, rzucę najpierw za tą górną jednostkę. cztery wypadło, czyli no effect, i następną dolną, czyli tą też plus cztery, czyli plus dwa to jest sześć, no effect, czyli te dwie jednostki nadal się trzymają, nie poddają się nadal. No i przejdźmy do tury, do części amerykańskiej. Oni będą tak, uzupełnienia i zakupy produkować, że tak powiem, sześć punktów uzupełnień mogą sobie wydać. No i co tu alianci Amerykanie zrobili w swoich uzupełnieniach? Tak, dokupili sobie standardowo kolejny pułk drugiej Dywizji Pancernej i batalion czołgów do plaży Omaha, czyli cztery i dwa punkty wylądują, to jest maksymalnie cztery. I z uzupełnień tak, spadochroniarze się odnaleźli ostatni do osiemdziesiątej drugiej zostali przekazani. I tutaj skadrowana piechota została uzupełniona, dostała nowe posiłki, więc jest w tej chwili jeden żeton w skadrowanych jednostkach. I to jest tyle. Jeszcze zostało mi uzupełnienie pancerne, ale jego sobie zostawiam w przypadku, gdzie ta właśnie pancerna jednostka by, by w, dostała straty, więc dostanie uzupełnienia. Mógłbym przywołać sobie jakiś batalion czołgów, ale jednak tego nie zrobię. Czekam, wolę jednak mieć te jednostki na te jednostki pancerne, bo tych punktów może być naprawdę mało w ciągu gry. Ok, no to teraz jeszcze Brytyjczycy, co oni, jakie oni robią zakupy. A Brytyjczyk konsekwentnie jest konserwatywny, kupuje te same dywizje co w poprzedniej turze. I jeszcze chyba też od kupi dla, odnajdą się ich spadochroniarze z szóstej armii. No i Brytyjczyk, tak, dwie piechoty przybyły, znaczy będą lądować jeszcze, spadochroniarze i jeden przekręcił sobie żeton batalionu czołgów, więc to są jego uzupełnienia na tą turę. Więcej już nie może wydać. Więc możemy przejść teraz do movementu, więc może zostaniemy w sektorze brytyjskim. Brytyjczyk teraz będzie myślał, jak tu przerwać tą ciężką obronę niemiecką. No i jak widać, niewiele tu się zmieniło. Planują Brytyjczycy przeprowadzić atak na te osiemdziesiątki ósemki, no i tutaj na te działa.
Nadbrzeżne. Poza tym może gdzieś wyprowadzą atak w tym rejonie. Nie wiem, jeszcze, jeszcze będą myśleć. I teraz, no i teraz właśnie <laughs> będą, będę rozpatrał, rozpatrywał ewentualne walki. I Brytyjczyk wyprowadza swoje ataki. W tej chwili aż cztery ataki będzie wyprowadzał na tą pozycję. Tu już ze wsparciem Ramilesa i y, artylerii. Y, tu też y, skoncentrował wojska, y, zaatakował. Jeszcze tu zrobił mały szachermacher pomiędzy jednostkami, żeby wszystko mu się zgadzało. Y, to jednak trzeba planować od razu te kombaty, żeby było dobrze. I jeszcze tutaj spadochroniarze atakują na ten oddział. Też na, tu będzie na trzy do jednego. No ale zanim do tego dojdzie, to teraz ta, ta fajniejsza część. Strafing zrobią tak. Amerykanie robią na ten oddział strafing i Brytyjczycy na ten. Zobaczymy, komu się uda. No i zaczniemy od Amerykanów. Oni atakują tu dwunastą dywizję pancerną na plus jeden. No niestety jedynka, więc nieudana akcja. I Brytyjczycy to samo na Panzerlehr. No też jedynka, znowu nieudana akcja. No nie wiem, czy to jest sens wykorzystywać na to te żetony. Chyba lepiej to jednak dawać je do walki. No i zróbmy najpierw kombat. Ten na to działo umocnione. Tam jest aż pięć do jednego, bo jest dziesięć do dwóch i nie ma żadnych poza tym modyfikacji. Rzut kostką D jeden, czyli umocnienia wyeliminowane. Brytyjczycy mogą awansować. No i Brytyjczycy podchodzą pod boju, blokują drogę dwunastej Dywizji Pancernej. No i teraz zobaczymy akcja z Warspy'em. Zobaczymy, czy wsparcie artyleryjskie i wsparcie okrętów, okrętu przełamie obronę tutaj niemiecką. I tu jest atak na cztery do jednego. Głównym atakującym jest pięćdziesiąta Dywizja Piechoty. Rzut kostką, dwójeczka na cztery do jednego to jest D R, czyli Niemiec musi się wycofać. No a Niemiec postanawia zdesperowaną obronę użyć, zrobić przy pomocy tych dział osiemdziesiąt osiem, czyli rzuca na tabelce Oder plus jeden do rzutu za elitarność tych jednostek, za ich jakby siłę ognia. I czwóreczka, czyli jest hold, ale muszą stracić jeden step z tych dział. No i działa osiemdziesiątki ósemki zatrzymały prawie atak dwóch dywizji i wsparte jeszcze batalionami czołgów. No ciężka przeprawa Brytyjczyków. No ale teraz jeszcze atak teraz z Ramilesem w tym sektorze. Tam atakuje ta dywizja pod tym żetonem, już nie, nie będę sprawdzał. Wspiera ją czterysta dziewiąta, która niedawno wylądowała i tam jest cztery do jednego. Zobaczymy, co, będzie, bo tu jeszcze nie tylko Ramirez, ale też lotnictwo wspiera, więc zobaczymy, jak im pójdzie. No i tabeleczka, rzut kostką. No jedynka, exchange, no niestety nie poszło, ale każda ze stron sobie wybiera stratę, a czyli wybiera przeciwnikowi stratę. No i Niemcy stracili swoje działa przeciwpancerne, a dwudziesty siódmy batalion czołgów, z dwudziestej siódmej chyba dywizji batalion czołgów też swoje straty ma. No i teraz jeszcze spadochroniarze ze czołgami atakują na te słabe jednostki i tam było jeden do jednego w kombacie, no ale za przewagę w morale jest dwa do jednego i plus czołgi trzy do jednego. No i tabeleczka trzy do jednego, no i tu już liczy na dobry rzut. I jest szóstka, czyli to jest D jeden. No gratulacje dla spadochroniarzy. Niemiec przyjął stratę i się wycofał tam do miasteczka. No i teraz spadochroniarze mogą adwansować. Ich advance after combat poszedł na ten heks, który atakowali, więc mogli. Próbują okrążyć ten O S batalion i tam jest jeszcze piechota zmotoryzowana. Zawsze to jakieś straty będą dla Niemców, skoro się tu ich trochę żetonów się przytrzebi. Ok, no to to był brytyjski sektor, teraz lećmy do amerykańskiego. No i Amerykanie teraz będą myśleć nad swoim ruchem, spróbują jakoś rozwinąć skrzydła na przy plaży Utah. No Omaha próbują otworzyć, może w końcu uda się zaatakować ten heks, no ale tam spadochroniarze, batalion dołączył do tego O S batalionu. No i muszą teraz myśleć nad tym kombatem, żeby już tutaj nie przestawiać w trakcie ruchu myślenia swojego ruchu. No i mamy wynik tego ruchu. Druga pancerna już zaczyna się rozwijać, tu, że tak powiem, skrzydła swoje pancerne. Brakuje im jeszcze jednego pułku i paru batalionów czołgów. Tak, no ale to już jest tak już poważna siła po tej stronie, która może zagrozić, więc tam na pewno w te rejony Niemiec będzie próbował wysłać jakieś jednostki pancerne, może z tej dwunastej pancernej. Zobaczymy. Teraz kombaty Alians będzie wyznaczał. No i tak, Amerykanin tylko dwa ataki przeprowadzi na ten heks i na ten heks. Tu wspiera Teksas plus artyleria z tego pola, pięć pól ma zasięg, raz, dwa, trzy, cztery jest, a tutaj lotnictwo plus drugi pancernik, już zapomniałem jaki, Nevada bodajże, tak, Nevada, no i tak, no, rozpatrzmy, może nie ten górny rozpatrzmy, tam jest pięć do jednego, wsparcie Teksasu, czołgów, bo tam nie ma strong pointów, cała dywizja czwarta atakuje, plus batalion czołgów i oczywiście ten wsparcie artylerii z tego heksu. No i tabelka pięć do jednego, Jedynka, no niestety tylko ucieczka. Yy, udało się Niemcom. Niemiec postanawia nie bronić tego miasteczka. Yy, chociaż mógłby to dać wsparcie Monteburga. Yy, no ale to miasteczko mu nic nie daje za dużo w tej chwili, yy, więc zostawia je, nie będzie tu się wykrwawiał. Yy, to więc aliant może awansować. No i tak wygląda jego advance, przynajmniej bez strat. No i tutaj tak, sto pierwsza atakuje przy pomocy wspierających jednostek, tam jest powyżej osiemnastu, plus czołgi, plus czołgów nie ma, bo jest tam strong point, więc są anulowane, ale jest przewaga lotnictwa i, i artylerii, więc z dwóch do jednego lecimy na cztery do jednego i rzut. No znowu jedynka, no Amerykanie mają pecha, coś exchange, czyli każda ze stron sobie wybiera straty. No to yy, Ameryk-, Niemiec musi dać ze sto pierwszej, bo był to M A F, a Amerykanie zdziesiątkowali tą szturmową jakąś batalion, który broni tutaj tych umocnień, yy, więc yy, Niemiec też musi coś tu myśleć, żeby yy, może już zostawić to w, w cholerę te, te działa i, i wrócić do Cherbourga. Okej, no mimo straty dobrze sobie radzą Amerykanie po tej stronie. No ale jeszcze teraz y, zobaczmy, co się dzieje. Tu wielki bałagan na plaży Omaha, bo jest ciasno, y, nie da się ruszyć i jeszcze tam będą atakować. No i y, tutaj Amerykanie tak wyprowadzają atak na ten y, batalion y, spadochroniarzy i O S batalion, który tam jest. Y, nie ma przewagi za troop quality, bo jest zero, oni mają plus jeden, bo się wybiera najlepszy. No i wyszło z tego wszystkiego tam trzy do jednego, bo przewaga czołgowa jest. No i może tu się uda rzucić lepiej niż w poprzednich walkach. Rzut na trzy do jednego, trójeczka D R, czyli Niemiec musi się wycofać. No i Niemiec bez straty potulnie się wycofuje z miasteczka. Da tu jeden heks Amerykaninowi. Nic tutaj chyba mocno nie... Bonusu tego dużego nie daje dla, te, dla Amerykanina, musi się dalej przebijać. I ostatni atak, tu atakuje cała dywizja pierwsza plus Sparta przez dwudzieste elementy dwudziestej dziewiątej bataliony czołgów dołączone są do M A F-u, czyli tam było osiemnaście do sześciu jest, czyli trzy do jednego plus przewaga czołgowa na cztery do jednego i rzucamy kosteczką D jeden. No w końcu udana akcja Amerykanów, więc Niemiec musi stracić jeden step i uciekać. No i tutaj Niemiec postanawia zdeterminowaną obronę zostawić, bo jeżeli by on by tu został, to te jednostki dwunastej dywizji mogłyby tu wejść pod plażę, by miały czas, jakby im się udało zatrzymać. Więc poświęcone heroiczne to jest elementów trzysta pięćdziesiątej drugiej dywizji, tam jeden batalion z, z tej dywizji broni. No i oni zdeterminowana tabelka, Oder bez modyfikacji, rzut. O, szóstka, exchange, no nieźle, czyli tak, y, y, zatrzymali Amerykanów, ale są wyeliminowani. Y, ale Amerykanie mogą tylko zrobić y, y, limited advance na, na, ten, na ten hex, a y, oni mogą, Niemcy sobie mogą wybrać stratę z pierwszej dywizji. No i tylko taki progres na plaży Omaha został zrobiony. Y, a Niemcy postanowili skadrować y, jedną pułk z pierwszej dywizji y, z czerwonej jedynki. No niestety to już jest drugi żeton. Jeszcze potrzebują takich pięć. Ok, no i to jest koniec ataków, jakie wymyślił sobie Amerykanin i jaki mógł z-, dosta-, przeprowadzić. No i teraz możemy przejść do jego podsumowania, czyli ściągnąć żetony regrupa i innych disruptów, czyli tak zwany recovery phase. No i z, z recovery zrobiony, supply check tak samo, wszyscy mają zaopatrzenie. Yy, patrzę nad tymi jednostkami, czy one mają raz, dwa, trzy, cztery i tu do drogi jest. Yy, przechodzi przez jeden zok, to chyba może, tak jest w porządku. Yy, więc yy, wszyscy mają zaopatrzenie z aliantów. No jak widać, reasumując tą turę, yy, zaczynają się tu łączyć Brytyjczycy z Amerykanami. Yy, no ale tu jeszcze strategicznie się rusza dwunasta Dywizja Pancerna, ale te żetony tu już też mogę zdjąć. No i tak możemy skończyć tę turę. Nikt nie zdobył automatycznego zwycięstwa. Nie, nie aliant nie ściąga Airborna, bo są ciągle te jednostki potrzebne do puszowania tych linii umocnień i trzymania tutaj południa od Carentan. Więc na pewno do końca siódmej tury tego nie zrobi, bo to jest y, potrzebne. No i można powiedzieć, że tura jest skończona, więc w następnym odcinku będzie czwarta tura. A tym, którzy oglądają to wszystko, co moje wypociny, dziękuję za to, że wytrwacie do tego momentu, że to wszystko obejrzeliście. Mam nadzieję, że to się przyda Wam przy Waszej grze, jakaś pomoc będzie. To dzięki za oglądanie, pozdrawiam wszystkich, cześć i czołem.